Dzisiaj będę nagrywał odcinek jeszcze z Tomczak Podłoga 15. Może znacie kolesia, subskrybujcie go też. Jak subskrybujecie mnie albo jak mnie znacie, to proszę zasubskrybować mnie i Tomczaka Podłoga 15. Jak to zrobicie, będę bardzo wdzięczny. A w dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guys. Gierkę, w którą dawno nie grałem, nie wiem. Jakoś dobrze mi się w nią gra ostatnio. Czasami lubię sobie nawet pograć w nią, ale no to nie jest takie koniecznie, że no przecież no kurde 5 klejnotów mi wypada, to co ja mam go do gadania. Ile mam? 81. 81, kurde. Kurde, blade. Takie fajne emotki, chciałbym takie. Patrzcie. Czerwono. Tak było, fajny kolorek taki. Dobrze, ja tu nie zawracam wam głowy i od razu biorę się do rundy, tylko to jest akurat słabe konto, więc nie śmiejcie się z moich skinów. Każdy ma skiny jakie ma, a ja mam takie słabe. A chociaż mam tego jednego fajnego. Dobra. Zobaczmy, może dzisiaj jakaś koronka pójdzie. Ale no, ja tego nie wiem, czy koronka pójdzie, czy raczej nie. Bo mam ile procent? Kurde, ile mam? Ja 3% mam, ale dobrze, że ładuję. Jestem podłączony do prądu. Do prądu jestem podłączony. Ja cię kręcę. No kurde blade, ale gamoń. Tylko gamoń nie umie tak zrobić. Kurde, myślałem, że uda mi się tędy przejść. No kurde, nawet tędy nie umiem przejść. Jakie? Jaki? Gamoń ze mnie. Ale mi zacina. No kurde blade, a teraz zostałem po mordzie chyba 100 razy. Kurde, ale mi się zacięło pod bordą. Dobra. Ilu osób doszło? Boże, gdzie ja kamerkę dałem? Ja cię kręcę, takiej zawrotki to ja jeszcze nie miałem, żeby kurde dać kamerkę w komplet innym miejscu. Ta runda będzie nazywana rundą do kolekcji przegranych rund może wejść. Kurde! Myślałem, że chociaż pierwszą rundę wygram. No to co się dzieje, jak ja mam lagi, jeszcze jakieś boty mnie gonią. Gonią, sorry.
A dobra, wychodzimy na razie zarażę. Okej, na razie stary. Boże, ja mam już tę misję, ale fajnie. Nie mówcie mi, że mi się jakaś reklama. Kurde, reklama jakaś głupia. Wyłączcie tą reklamę. Wyłączcie ją, no proszę. To przez to, że nie klikacie subskrypcji. Jak będziecie klikać subskrypcję, ale pamiętajcie, subskrybujcie mnie i mojego kolegę Tomczak Podłoga 15. On też nagrywa spoko filmy. No i nie jest najgorszy, to nie jest zaraza, że tak kurde was zarazi, że kurde wam gały na przykład wyskoczą z miejsc. Z miejsc. Ja spojrzę, czy jest jakaś fajna misja. Nie ma fajnych misji. O, co inna? Na razie nie. O Boże, 25 żetonów dostanę. Ja cię kręcę, co ja to zrobię? Fajnie, spoko. Ja cię, to jest spoko, to jest fajne. No i tam. Karnety się zmieniły w Stumblu, ale czy jeszcze coś możemy grać? Czy jeszcze coś da się tu pograć? No kurde bladej, ale o 250 tych, więc sobie zagram. Nie wiem. Dodaj znajomych, nie gotowe. A, czyli tak, o kurde! To jest 1v1, ale spoko. I kurde, to jest takie kozackie. Widzowie, grajcie w to. W 1v1. Błagam, nie ta mapa. Nie cierpię tej. Kurde, ale zgapiacz. Ale zgapiacz, no po prostu tak zgapiać skina. Tak zgapiać skina. Ulubionego skina tak zgapiać. No. Aby go strąciła ta woda. <laughs> Ale banger. Ale łatwo. Okej, no to spoko jest. Fajnie. Widzowie, grajcie w tą grę, to jest spoko. Bardzo fajne. Tyle gier, Boże. Kolejna misja. Przejdź do przepustki. No, kontynuuj, okej. Ale spoko jest, no. Widzowie, bardzo fajnie jest.
Ej, spokojnie, o 50. To jest jakie 50? Ja cię! A ja myślałem, że już gram. O kurde blade, co mi włącza? Jakieś ustawienia mi włącza. O, to se kupię. Oki. Kup. Kup. Poziom przepustki. Dobra, ja tu chyba mogę wejść. Ja cię kręcę. Ale fajnie. Może tylko coś skiepściłem. Kamerce. O kurde blade. Ale fajne. Ale fajnie. No ja cię kręcę, nie włączaj mi głupich rzeczy. I, dobra. Co będę mieć dalej? Coś takiego? Ja, ale fajna emotka. 50 tych. Krowie placki. 20 tych. O, ale fajny skiniu. Taki fajny, takie coś. Taki skin, tylko ten skin mi się nie podoba. No i to niby tyle jest. Jak ja to chcę kupić? Aktywuję sobie to potem. Nie wiem, czy się opłaca. Jak się opłaca kupować karnet w Stumble Guysie, to zostawiacie. Jak się opłaca kupować karnet ten słaby taki, bez niczego. Jak się opłaca ogólnie kupować jakiś słaby karnet, słaby, bez niczego, to zostawiacie lajka. Ale jak się nie opłaca kupować takiego mega słabego do niczego karnetu i się nie opłaca go kupować, to zostawiacie lajcie. Zostawiacie lajka za to, że mnie wypił. No kurde blade, no. Noż no kurde blade, no jej, no jej, no jej. O Boże, bo mi przestało. Jej. Ty, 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 ty. No co mnie spychacie, gamonie? No nie, no przegięli mistrza. Spychać, no nie, no. Kurde, ale przegięli. No ja cię. Ja też jakiś jestem głupi dzisiaj, nie w humorze jestem.
Jakiś jestem dzisiaj nie w humorze, no. Co mi się stało? No co się stało? Czemu mi to tak laguje? Jest! Jest! No choć tyle! Przeszłem! Ile tam było osób? Kurde, już nie ma. Ale moja kamerka lata po ekranie. Ui. <laughs> Kurde, jak zobaczycie teraz moją twarz, macie zostawić subskrypcję. Zobaczyliście, kurde. Zostawiacie. Błagam! To nie jest takie duże poświęcenie, to tylko taki czerwony przycisk. Subskrybuj. Zrobi... No, ale come on! No wskoczył mi na głowę! No na łeb mi wskoczył. Z takimi gamoniami się nie Takich gamoni nie warto słuchać. A dlatego, bo są gamoniami. Wstrętnymi, głupimi. I no nie warto ich słuchać. No nie no. No ale łatwo, no kurde, blady. No. Nie. O, fajnie. Jaki dzień. No jak to? Jeszcze dzisiaj jakiś odcinek pewnie zrobię. Tylko jaki? Kurde. A, tutaj jestem. A, czyli mogę to kupić. A, backpacks. Backpacks, backpacks. Przepustki 8. <laughs> No to jeszcze malutko, to jeszcze tylko 2000 tych zdobędę. 1000, co ja gadam, 950. Dobra, turbo turniej. Turbo turniej. Turbo turniej. Turbo turniej. Dobra, co mam robić? Czy jest tu jakiś fajny prezent? Idziemy. Czy tu jest jakiś fajny prezent? Gamoń. No to chyba to się najbardziej opłaca. Bo się dużo dostaje. No spoko to jest. Fajnie. Jak kurde by Abra jakąś betę nagrała. Spoko, Abra.
A ten śmierdzący gamoń mnie nie pokona w Block Dasha, chyba że jakieś lagi straszne będę miał, no to wtedy, no to już wtedy, no to ui. Nie no, <laughs> może wygra. Jak on to robi? Jaki gamoń. Boże. Jak on to robi? No kurde blade. No jakbym kurde z Abrą grał, no kurde. Blade. Ej. Jestem dobry na szczęście w Block Dasha. Kurde, nie chciał mi podwójnie skoczyć. Ej, jak on tak skacze? Ma jakąś animację dziwną do skakania? No jaki gamon, no. Jakie pie... I co? Dobra, tego już nie przeżyję. Ale ładny był tam ten trik, który spieprzyłem. Widać, że dobry gracz był. Gracz był. Kurde, co on za triki robi? Jakąś animację miał fajną. Widocznie, albo ktoś z YouTube'a mu podpowiedział. Ja kiedyś znałem taki trik. Wiedziałem, która to animacja, ale kurde, tyle się nadodawało, że ja już zapominam wszystko. Po co ile już to nagrywam. Dobra, na razie w dzisiejszym odcinku to był koniec, kurde, przez to głupie, słabe, głupie, dziwne, słabe, słaba reklama, no cały czas jakieś reklamy. Głupie, słabe, niefajne, słabe, nielubiane, głupie, dziwne, słabe, nie lubię, niefajne, nie słabe, niefajne, nie lubię, nie słabe, słabe, nie słabe, kurde, no nie umiem się zastanowić. Ale od razu mówię, pa, subskrybujcie mnie i Tomczek Podłoga 15. Na razie.